Cześć, witam serdecznie w kolejnym kąciku czytelniczym, piwnicznym kąciku czytelniczym. Troszeczkę jestem przeziębiony, więc zaszyłem się w piwnicy, tu jest bezpiecznie, w miarę ciepło. Nawet sobie dywan położyłem, jak widać, troszeczkę ogarnąłem moją tutaj, moją pieczarę. No i będziemy dzisiaj książeczki przerabiali. Tata dzwonił, będziemy niedługo mieli robótkę fajną, ale nie, mniejsza z tym. Dobra, może pokażę wam trochę tę piwnicę, przecież to nie jest żadna tajemnica. Yy, zacznijmy od tutaj, od tego miejsca. Tu są moje opony letnie, więc musi to gdzieś być. Tutaj jest paczka jedna, yy, no, z takie krzesełko tam jest w środku. Tutaj pochowałem takie rzeczy, których nie wyrzucam, bo mogą jeszcze się przydać, jak to się mówi, czyli takie stare P R L-owskie, yy, leżak taki stary P R L-owski w bardzo dobrym stanie, chyba nie używka. Tutaj gąsiory z, na wino. Nawet jeden jest pełny, nie ma co ukrywać, jeden jest pełny. Stare krzesła, te krzesła, to i to, to są krzesła jeszcze przedwojenne. Dobra, ale mniejsza z tym. Patrzcie, ile książek jest. Patrzcie, ile książek jest. Powiem wam, że cały kontener był książek. Z tatą ratowaliśmy ile się da, ale po prostu było tego tak dużo. Wyobrażacie sobie kontener na normalny, normalny kontener na papier. Cały był. Cały był wypełniony książkami. Uratowaliśmy dwie skrzynki i karton. Próbowaliśmy wybierać mniej więcej, co jest fajniejszego, co jest lepszego. Oczywiście nie da się wybrać, bo dla kogoś jest ta książka lepsza, a dla kogoś innego ta. No ale dobra, trudno. Tutaj mam jeszcze moją kaneczkę jedną i taki tutaj, yy, no, do prania ubrań, tak? Czy to coś w tym stylu? Mniejsza z tym. Nawet głaz się tutaj jeszcze ostał do przyciskania beczki na kapustę. No dobra, ale lecimy. Patrzcie, jaki dywanik gustowny. Elegancko to wszystko wygląda. No, to lecimy sobie z książkami, które tutaj mam przygotowane. Dzisiaj się zajmiemy tymi książkami, które są tutaj na stoliku. Reszta będzie w innym terminie omawiana przeze mnie. Lecimy z książkami. Pierwsza taka niepozorna książka, ale takie niepozorne okładki zazwyczaj dają dobry efekt. No i tutaj też nie myliłem się. Jest to książka, jest to Macbeth. Jest to Macbeth z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku. Szekspir.
Malcolm to zacny tan Ross, ale jakiż pośpiech widać mu w oczach. Ten, kto tak wygląda, niezwykłą rzecz powie. Macbeth jest trudny, w ogóle Szekspir jest trudny, ale klasyka. Wybrałem dzisiaj takie troszeczkę lightowsze też, że tak powiem, dzieła, pozycje, żeby nie było tak poważnie strasznie. Ludwik Jerzy Kern, Portrety kwiatów. No i wybierzemy sobie tutaj jakiś przypadkowy, o, bez. Bzy. Jeśli chodzi o ubiory, czyli toalety, bzy najczęściej ubierają się na biało albo we fiolety. Liczne zwłaszcza są odcienie tych kreacji fioletowych. Od ciepłego wręcz kardynalskiego, poprzez całą gamę liliowego, aż po zimny, taki wprost denaturatowy. O, denaturatowy! A propos denaturatu, to muszę wam pokazać, że tutaj się jeszcze ostała taka flaszka Denatura. Bez T na końcu. I jeszcze jest zawartość. Nie będę jej pił, ale jako ekspozycja może być. Bardzo fajna książeczka dla dzieci. Mogą się nauczyć dzięki tej książeczce różnych roślin. Aż takich to nawet ja nie znam. Michałki. Gdy jesień wyroki śmierci. O kurczę. Nie wiem, czy to dla dzieci, jak tu takie teksty są. Gdy jesień wyroki śmierci zaczyna roznosić po działkach, nie robi to tylko żadnego wrażenia na psychicznie odpornych Michałkach. <laughs> No dobra, lecimy dalej. Proszę Państwa, następna książka. Może uda nam się nawet bez, bez świecenia latarką. Nie jest tak źle. Egipcjanin Sinuhe. To myślę, że jedną osobę zainteresuje. O Egipcie. Książeczka. Ale y, od razu ją sprawdzę, co to jest. Czy to jest opowieść, czy to jest mm, Księga dziesiąta. Gdy Horemheb powrócił do krainy Kusz, lato było w zenicie. Jaskółki dawno już znikły i zakopały się w szlamie. Woda w położonych wokół miastach stawach pokrywała się pleśnią, a szarańcza i pchły ziemne niszczyły zbiorniki. Ulala, to jest księga dziesiąta. Aha, to chyba, to chyba e, wcześniejsze księgi. No nie mam wcześniejszych księg. Ksiąg. Skarabeusz, to poznaję. Dobra, lecimy dalej. Może ktoś jest z Białegostoku. Pozdrawiam Białystok. Bo moje miasto to Białystok. Taka piosenka była nawet. E, no o Białymstoku tutaj informacje. O, ładnie tam w tym Białymstoku jest.
Stary kościół z tysiąc sześćset siedemnastego roku, barokowe wnętrze i krypta to świadectwo historii rodów Wiesiołowskich i Branickich. No widzicie? O, Fuji. Fuji, patrzcie, <laughs> no jak w jakiejś normalnie <laughs> w jakiejś Chinach albo w Japonii. Ale tutaj zdradza, że jest warta. Że to Polska i naprawia obuwia. Naprawa obuwia. Dobra, Białystok tak wygląda. Przejdziemy teraz do jedzonka. Ziemniaki. Ziemniaki. O, dania pożywne i lekkostrawne. Mhm, ziemniaki i lekkostrawne, no nie wiem, jak to tam się to łączy, ale można sobie na przykład zrobić strudla. Strudel ziemniaczany. Taki strudel, czy tam sztrudel ziemniaczany jest najlepszą przystawką do dań rybnych, kiedy ma się ochotę wylizać świetny sos do ostatniej kropelki. Okej. No to ciekawe tutaj opisy tych, tych, tych potraw. Może przejdźmy dalej. Może ktoś takie ziemniaki by chciał. Dania z ziemniaków. O, tutaj widzę, cała seria była. Sałatki, ziemniaki, warzywa, ryby, lekkie i zdrowe desery. I przeskakujemy tak teraz nagle z ziemniaków do Beethovena, proszę Państwa. Beethoven, życie i twórczość. Tutaj jakieś w ogóle jakaś fotografia jest w, w tej okładce. O, jest Beethoven. Albo Beethoven, jak to mówił Walduś Cycu. Beethoven, życie i twórczość. Du, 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 du. Dzieło niniejsze stadium o znaczeniu Beethovena w życiu kulturalnym człowieczeństwa autor oddaje publiczności jako pracę nową. Nie jest to tłumaczenie jego Beethoven est Styles. Aha. Aha, tysiąc osiemset dwadzieścia pięć. Sankt Petersburg, Hess Bernhard. Okej, to jest jakiś przekład z dawnych lat. Może być z ciekawym językiem napisany. Beethoven. Fajnie. Uwaga, teraz coś super, coś mega. Nie wiem, czy sobie nie zastawię tej książki. Polska broń biała. A ja uwielbiam broń białą. Jeśli chodzi o broń, to wszelakiego typu noże, siekiery, topory, halabardy, berdysze, pałasze. To jest coś wspaniałego. No i tutaj jest opis, właśnie jakieś włócznie chyba tutaj jest. Technologia głowni mieczów znalezionych na cmentarzysku z jedenastego wieku w Lutomiersku pod Łodzią. Ulala.
Patrzcie, ła, normalnie cała budowa szabli, bo, bo obstawiam, że to jest szabla. Czyli tak, jedynka, gdzie jest jedynka? Głownia. Głownia to jest to. Rękojeść to jest to, no to wiadomo, nie? Trzy, zastawa. Gdzie jest trójeczka? Ta część to jest zastawa, czyli ta niewygięta część, tak jakby. Sztych, czwóreczka, czyli ta wygięta część. Nasada, próg. Piąteczka, gdzie jest piąteczka? Tu jest nasada. No i tak, to się dzieli tu na... Tak jak jest budowa dzidy. Dzida jest zbudowana z przeddzidzia, śróddzidzia i zadzidzia. I przeddzidzie jest y, zbudowane z przeddzida, przeddzidy, śróddzidzia, przeddzidy i zadzidzia, przeddzidzi. I tak dalej, nie? <laughs> Dobra, nie będę tutaj dalej nawijał. Piękna książka. E, dobra, następna książka to będzie Aleksander Krawczuk, Sprawa Alkibiadesa, czytelnik, wydawnictwo. E, to nie jest sposób na Alcybiadesa, tylko sprawa Alkibiadesa. Troja i wyspa Melos. Po zdobyciu Troi zwycięzcy wymordowali wszystkich mężczyzn, kobiety zaś i dzieci pognali w niewolę. Także Andromachę, jeszcze tak niedawno szczęśliwą żonę Hektora, najdzielniejszego z Trojan. On sam widział jasno, że miasto musi kiedyś upaść. To też nie ukrywał trwożnych myśli, gdy po raz ostatni rozmawiał z Andromachą. Przykre. I jakże aktualne. Uwaga, proszę Państwa. Dzieje upraw roślin i... O, przepraszam. Dzieje upraw i roślin leczniczych. Tak wybrałem specjalnie takie tutaj ciekawe książeczki, bo wiem, że takimi książeczkami bardziej jesteście zainteresowani, moi drodzy czytelnicy. I tutaj są dzieje upraw i roślin leczniczych. Może coś tam, o. A, to są całe opisy. To jest wspaniałe, jakby to tak studiować, czytać to, to by można było rozpoznać wszystko. To kojarzę. To jest taki rozchodnik, to się mówi po, potocznie rozchodnik. U nas na działce też rośnie, na skarpie. I on czasami wypuszcza takie właśnie jakby no, pędy z kwiatami. W ten sposób pewnie się rozsiewa. I to się nazywa Sempervium tecnotum. <laughs> Okej. A tak normalnie to jak to się nazywa? Pewnie z tej strony będzie opis. Rodzina grubosz, gruboszowate.
O! <laughs> Haha, rozchodnik ostry. Czyli jednak coś tam miałem jakąś rację. Bylina mięsista, sukulent, o ostrym, drapiącym smaku, tworząca szerokie nieraz darnie w wysokości od pięciu do piętnastu centymetrów, złożone z pędów płonnych i płodnych, wyrastających z rozesłanych i zakorzeniających się łodyżek. No właśnie o tej łodyżce mówiłem, o tym, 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 tym. Także z mojej obserwacji, nie czytając, troszeczkę mogłem powiedzieć o tej roślinie. Bardzo fajna książka. Naprawdę, kurczę. Jak będę stary, to wszystkie te książki przeczytam. <laughs> Bo teraz nie mam czasu. Grzyby leśne. Andrzej Grzywacz. Ilustracje Carlos Nieto. Jak nie to, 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 to co? Jak nie to, to tamto. Grzyby leśne. Wiadomo, o grzybach, no to y, takie y, książeczki są wspaniałe. Pewnie te nowsze wydania są bardziej aktualne, bo to tam teraz y, niektóre te grzyby są pod ochroną, niektóre przestały być pod ochroną i, i to no, może być nie wszystko aktualne. Aczkolwiek jakieś te podstawy, bo tu jeszcze oprócz, bo właśnie tu jest bardziej mm, cały roz... Y, oczywiście jest też opis grzybów tutaj z tyłu na przykład, ale z przodu tutaj to jest cały opis: ochrona grzybów, zatrucia grzyba, grzybami, przetwórstwo grzybów, użytkowanie grzybów w Polsce, charakterystyka, zbiór, pewnie rozmnażanie i tak dalej. Więc cały opis tutaj grzybów od podstaw, można powiedzieć. Dobra. Tutaj znów jest taka książka też y, dla jednej osoby wybrałem ją, bo może być zainteresowana. Niekoniecznie, ale być może. Asklepios Horia Stanczu. Stanku. Nie umiem czytać po tych, po tych, jak to się mówi? Łacinie, o. Łacina. Jedyną łacinę to znam podwórkową. O, to jakaś stara książka zżółkła. Ale są też ilustracje. <coughs> Przepraszam, nie wziąłem nic do picia sobie. Po śmierci stanę się Bogiem. Wierzę w to niezłomnie. Podstawy, na których opieram swoje twierdzenie, będę odsłaniał wam stopniowo, w miarę opowiadania o przygodach i zdarzeniach, jakie spotykały mnie w ciągu mojego żywota. No to Asklepios tak opisuje swoją historię. Histor... Choria, ja to przeczytałem historia chyba. Dobra, nieważne. Dobra, lecimy dalej. Bo to wszystko bez cięć idzie dzisiaj. Prawie bez cięć. Andrzej Sarwa, Pąsowy liść klonu. Tu książka chyba w miarę nowsza jest. Wydawnictwo Sandomierz? Nie, Patronat Honorowy Sandomierz. Zaskakuje i intryguje i wzrusza. Opowieść o dziejach trzynastowiecznego Sandomierza i jego dzielnych mieszkańcach, mężczyznach i kobietach, którzy odważnie stawiali czoła tatarskiej nawale.
O miłości i zdradzie, poświęceniu i tchórzostwie, podstępie i odwadze, tajemnicy i intrydze. Muszę tą książkę przeczytać. Nawet chyba dzisiaj zacznę ją czytać. Tak, tak, napadli na nas Tatarzy kiedyś, a później jeszcze Szwedzi doprawili. Jerzy Cepik, Leonardo da Vinci. Tego pana nie trzeba przedstawiać. Leonardo da Vinci. I co tutaj jest? Tutaj chyba na okładce. W serii z medalionem wydawnictwa Śląsk ukazało się już ponad trzydzieści powieści biograficznych poświęconych znanym postaciom historycznym. Wśród nich takie, takie tuzy jak Konstanty Ciołkowski, Zawisza Czarny, Benedykt Dybowski, Elżbieta Pierwsza, Jadwiga i Jagiełło, Krzysztof Kolumb. Nie będę tego dalej czytał. Jednym z nich jest właśnie Leonardo, ale nie DiCaprio. Uczniowie Spartakusa, tu znowu taka książka typu jak wcześniejsza o Asklepiosie. A tutaj ktoś się podpisał, nieważne. Uczniowie Spartakusa. Zwróćcie tu wasze oczy, czyż was nie uroczy postawa tego Azjaty? Gotów na każde skinienie, powiększy wasze mienie. Jego ochocza praca pod waszą ręką zdolną stanie się gliną powolną. Na wszelkie przeróbki i zmiany, choć śpiewa gorzej słowika, jego na flecie muzyka pewnie wam uszu nie zrani. Tylko sześćdziesiąt sztuk złota, jeśli wam przyjdzie ochota, śmiało możecie mi dać. Yy, dobra, tutaj widzę jakiś chciał kogoś <laughs> przekupić rymowankami. Ciekawe, czy mu ktoś to złoto dał. Święta, święte pamiątki Sandomierza. Józef Rokoszny. O, super rzeczy tu są, proszę Państwa. Super rzeczy. O, zakładka nawet jest. Tematyczna. Tak, to są, to są opowieści o... Trochę, trochę to są, trochę to są legendy, trochę jest ziarnko prawdy w tym, na przykład męczennicy sandomierscy. Najdroższą pamiątką naszego starożytnego grodu jest pamiątka męczeństwa jego mieszkańców, którą dotąd obchodzimy uroczystym, odpustowym nabożeństwem w tutejszej katedrze. Męczennicy sandomierscy, właśnie oni przez Tatarów y, zostali niestety, ale zabici w kościele świętego Jakuba, który istnieje do dziś. Warto do jego, y, do jego wnętrza wejść. Janusz Rożko, awanturnik nieśmiertelny. Tutaj wziąłem to, bo fajna jest, fajna tutaj jest ilustracja tego awanturnika chyba. Nie wiem, kto to jest.
Zaraz. O, Beniowski. To jest pan Beniowski. Beniowski nigdy się nie śmiał. Beniowski nie zostawił, nie zostałby tym, kim był, gdyby najpierw nie nakłamał, że był tym, kim nie był. Ten niewątpliwy geniusz autokreacji i zmyślenia własnego losu patrzy na nas ze starego, osiemnastowiecznego sztychu szeroko rozstawionymi oczyma, nader sympatycznie. A to cwaniak był. A to cwaniak. Dobra, następna książka. Troszeczkę schodzimy tutaj na ziemię. Jeść zdrowiej i żyć dłużej. Żywienie osób w starszym wieku. Z Lidla książka. Czyli tutaj, no, co tu jeść, a czego nie jeść. Wszystko jest opisane. Dzień na diety. Yy, jakiś widzę ruch też, jaki ważny, wa-, co można robić oprócz leżenia na kanapie. Co jeść, w co grać. Piramida cała. No takie, takie opowiastki. Ja w sto procent to w takie rzeczy nie wierzę, ale coś w tym musi być. Dobra, przejdziemy troszeczkę tutaj do takich bliższych naszemu dzieciństwu rzeczy. Jean de La Fontaine, bajki. Żeli Papon. Ex Libris Serwickich, ale piękne. To jest chyba pieczęć w ogóle. Piękna pieczęć. Czyli Ex Libris, czyli wiadomo, o co chodzi. Państwowy Instytut Wydawniczy. I tu są bajki różne. Słońce i żaby na przykład. Podczas tyrana weselnych godów lud topił w garnkach wesoło swe troski. Lecz Ezop inne wyciągnął stąd wnioski, że głupcy do uciechy nie mają powodów. Gdy słońce miało wstąpić raz w związek małżeński, stawów obywatelki wnet krzyk poniosły wielki, skarżąc się losom w przeczuciu swej klęski. Gdy przyjdą dzieci, straszna nam godzina. Jedno słońce wytrzymać może ledwo z trudem, lecz kiedy zjawi się ich pół tuzina, wysuszą staw i wód mieszkanki żaby i kijanki. Piękne ilustracje tu są. Yy, tutaj te żaby i kijanki na przykład, tu jakieś żółwie i kret jakiś jest. Jakiś kret i żółwie, nie będę tego czytał już, ale lew i strzelec, uszy zająca, no jest tych, tych, tych bajeczek tutaj jest mnóstwo. Fajna rzecz, fajna rzecz. Książeczka dla dzieci. Znaczy dla dzieci, do, do poczytania dla dzieci.
Tylko czy dzieci będą chciały coś takiego słuchać? Stanisław Ligoń, Bery i Bojki Śląskie. <laughs> To jest mega. Spis treści. E, opis świni. Opracowanie szkolne ze Filika Mądrali. Świnia, jako że ma cztery szłapy, to należy do zwierząt. Świnia zaczyna się od przodku dwiema dziurkami łoptoconymi <laughs> mięsem, co się nazywa ryjok. Ryjok jest bardzo świni potrzebny, bo go wszędy wrożo, aby coś wywoniać, a co coś wywonio, to zaraz pakuje do pysko. Pysk świni składa się z zębisków, długiego języka i tego, co tam wrożo. Język włazi prosto do żołądka. Dobra, nie będę tego czytał dalej. No mega po prostu. Mega, można sobie poczytać dla, dla samego opisu. Nie, niekoniecznie dla dzieci. <laughs> Mega. O rycerzach Okrągłego Stołu tutaj mamy. Lancelot i inni. I król Artur. O, piękne. Piękne ilustracje. Dzieci jak, dzieciom jak się czyta takie bajki i pokazuje się obrazki, szczególnie jak już są trochę kumate, powiedzmy, tam mają te cztery pięć lat, to naprawdę takie rzeczy pamiętają. Pamiętają. Jakby zobaczyły tą książkę dwadzieścia lat później, to by miały mega sentyment. Była taka bajka o semaforze i konfiturach. Ja pamiętam ją taka właśnie, pamiętam ilustrację do tej, do tej bajki i kiedyś znalazłem ją i po prostu całe dzieciństwo mi stanęło przed oczami, jak, jak ją znalazłem. Mega po prostu. Czytajcie dzieciom. O! Toż to ptok. A dokładnie to jest śnieguła. A czwórka to skowronek. Skowronek górniczek do, do, dodatkowo. O. Dziwonia na górze i grubodziób na dole. Takiego grubodzioba kiedyś uratowaliśmy z żoną. Kot napadł i go tam pokiereszował, ale pojechaliśmy do specjalnego ośrodka dla ptaków w Brąswaldzie koło Olsztyna. Pamiętam nazwę. Także jakby ktoś jakiegoś ptaka chciał ratować, to do Brąswaldu, jeżeli macie blisko z Olsztyna i okolic. Dobra, i dwie ostatnie książki to Zaginione cywilizacje Aleksander Kondratow. Taki, tej serii w ogóle książek to ja mam tam bardzo dużo o różnych, o różnych cywilizacjach. Patrzcie, znowu to Ex Libris jest.
Mm, no, także dużo różnych, nie tylko takie zaginione, ale i takie, które istnieją do dziś. Cywilizacje. Na przykład jedno z najstarszych, jedno z najstarszych miast nieprzerwanie zamieszkałych to jest Jericho. Nie wiem dokładnie, nie chcę skłamać, ale to jest naprawdę setki lat, setki lat i do tej pory jest zamieszkałe. No bo wiadomo, Efes czy jakieś inne miejscowości już, już tylko zostały z nich ruiny. A, a właśnie są takie, które istnieją do dziś. No, taki, na przykład tutaj mamy jakiegoś lwa. Naczynie ofiarne w kształcie pumy, terakota, Peru. No, także ciekawe, ciekawe bardzo. I ostatnia rzecz, myślę, że taka wisienka. Historia oręża polskiego. Eligiusz Kozłowski, Mieczysław Wrzosek. Bo tu jakieś zasuszone kwiatki. Yy, fuksje chyba nawet. <laughs> To jest chyba fuksja. Dobra, nieważne. Historia oręża polskiego. Muszę kończyć już, bo słabo się czuję. Yy, no po prostu historia oręża polskiego. Nie będę nic mówił o tym. Także dziękuję bardzo za uwagę. Muszę iść do domu, bo uff, ciężko. Pozdrawiam was serdecznie. Jeśli chcecie jakieś książki, to piszcie do mnie, to się dogadamy, nie? Na razie.